Cześć, witajcie w dzisiejszym odcinku na moim kanale i dzisiejszym gościem jest Hania.
Oh yeah!
I dzisiaj Hania zostanie moją stylistką. Jest...
Jestem droga, ostrzegam.
Okej, ja jestem bardzo ciekawa twojego jakby stylu, bo my się ubieramy jednak inaczej.
<laughs>
Ja mam bardziej taki elegancki, więc już się nie mogę doczekać i pierwszym sklepem będzie H M.
Yes. Oh yeah! Kurde, nie mogę się doczekać, żeby ubrać Paulinkę, bo wiecie, my zupełnie mamy inne style i tutaj chciałabym zobaczyć Paulinę w bardziej moich ciuchach, że tak powiem, czyli wiecie, luźne spodnie. Paulina zawsze ma na sobie takie mom jeans albo obcisłe, a ja właśnie chcę jej dać takie, kurde, wiecie, cargo. Ja H M u nie kojarzę, żeby tutaj były jakieś takie crazy spodnie, ale dobra, czegoś poszukamy. I na przykład takie ubranie jest czymś, w czym w ogóle nie widzę Pauliny i tym bardziej chcę to zobaczyć. Ej, dobra, to jest koszulka mega w moim stylu, taka trochę retro i do tego bym na przykład wzięła takie spodnie. Na początku, wiecie, zacznijmy na spokojnie, czyli takie podstawowe kolory, które Pauliny na pewno są znane i lubiane. Szarość, beż, chill, to super pasuje. Ej, patrzcie, to myślę fajnie będzie się działo. Słuchajcie, mój tip to nie, że zrobić outfit fajny samymi ciuchami, ale dodatkami to wszystko się wyciąga. Na przykład buty takie albo takie zupełnie zmieniają outfit. Ej, to jest jakby szalone. To już jest do kolejnej stylówki, ale jestem mega ciekawa, jakby Paulina wyglądała w takich gaciach. Będą mogły pasować. Ej, zastanawiam się, czy czerwony tutaj fajnie nie pasuje do tego niebieskiego. Trochę jak piżama, ale możemy to wyciągnąć na przykład dodatkiem czerwonej torebki. Ej, fajnie to wygląda. I to jest totalnie też w moim stylu. Ej, dobra, fajnie. Mamy drugi outfit, już praktycznie całościowo gotowy, ale tutaj myślę, dobiorę też jakieś buciki, jakieś może naszyjniki, nie wiem, zaraz się muszę przejść na dodatki i dobrać też dodatki do tego pierwszego outfitu. Takie oksy, myślę, że fajnie by pasowały do tego outfitu. I dobrałabym chętnie taką torebkę, tylko żeby była różowa na przykład. A to jest całkiem fajna. Myślę, że do tego szaro-beżowego outfitu będzie fajnie ten róż urozmaicać. O nie. Nie, ja zamiast tych oksów biorę te, po prostu. I rezygnuję z różowych dodatków. Będą srebrne. Może taka srebrna torba. Robimy to.
A jak siebie zobaczyłam, to mówię, wyglądam dziesięć lat młodziej.
Ej, w ogóle te okulary są jak Dody.
Tak, ale w ogóle mega mi się podobają, jakby totalnie nie mój styl, ale...
Takie, wiesz... Tak, wiadomo, bez tego, widzowie.
Tak, okej, to tak.
Tak, no właśnie.
Mega pasują ci w ogóle crop topy, bo pięknie podkreślają twoją falistą figurę. Nie ci pasuje w ogóle.
No, ja jestem ogólnie w szoku, naprawdę nie spodziewałam się i ja mam coś takiego, że jak idę na zakupy, to ja mam takie jakieś marynarki, że mam taki stały swój schemat i zawsze szukam w tych kolorach biały, czarny, ewentualnie beżowy, a tutaj nigdy w życiu bym nie wzięła, a jak przymierzyłam, mega mi się podoba.
Schemat. A to są nadal twoje kolory.
Tak.
Fajne, fajne. Ile na dziesięć?
Tylko to.
Daję taką ósemkę, no.
Ósemeczka porządna.
Jest mega fajna.
Ej, czerwony to jest twój kolor totalnie.
Wiem, bo właśnie jak nagrywałam kiedyś odcinek i miałam czerwony garnitur, wszyscy mi pisali, że czerwony to jest mój kolor, a jakoś dla mnie on jest taki zbyt wybijający się, że wiesz, że jak idziesz cała na czerwono, mam taki...
Aha. Tak. To ja chyba lubię.
A ja właśnie mam coś takiego, że ja miałam wtedy czerwony garnitur i czarne szpilki, miałam coś takiego, że on jest taki ostry, aż taki, ja wolę tak czarny, ale faktycznie wydaje mi się, że przez to, że jestem brunetką ciemną, to ten czerwony dobrze pasuje. No i ogólnie ta stylizacja jest taka odjazdowa, bym powiedziała, jest mega luźna, ale kolory bardzo fajnie połączone ze sobą.
Jest. Jest! Fajnie, fajnie. Brakuje mi tutaj czerwonych jeszcze okularków albo takich niebieskich, ale nie było niestety.
No.
<laughs> Ale okularki myślę, że by się fajnie sprawdziły. Czerwony to jest serio twój kolor, stara.
Kurde, to muszę chyba sobie coś kupić czerwonego. Może sukienkę jakąś?
No.
O.
Mała czerwona.
No. Okej, teraz zmieniamy sklep.
Jesteśmy w kolejnym sklepie i tutaj pomyślałam, że może stworzę dla Pauliny taki bardziej dziewczęcy outfit. Mniej w moim stylu, ale też nie w jej stylu. Tak po prostu romantycznie dziewczęce, bo przekonują mnie te kwiatki. Jakby ten wzór jest taki romantyczny. Nie widzę so siebie w tym, ale Paulinkę w sumie bym widziała. Dobra, bardzo ładna jest ta spódnica, muszę przyznać. Tutaj jeszcze wyhaczyłam taką sukienkę, ale chcę jednak bardziej zaszaleć. Jakaś góra-dół, a nie sama sukienka i dodatki. O, takie buty. Takie buty by fest pasowały. Patrzcie, jak pięknie ten róż z jeansem gra. Pięknie to wygląda. Idę po jakąś górę. Koncept tego sweterka mi się podoba dosyć, bo widzę tutaj jakiś jeszcze może biały top i właśnie ten sweterek na to. Nie wiem, możliwe, że mnie odkleiło, ale ja to widzę. Nie wiem, nie potrafię sobie tego wyobrazić chyba. Dobra, odpuszczam ten sweterek. Jednak nie spełnia mojej wizji artystycznej. Ale ta bluzeczka jest bardzo ładna. Ej, dobra, biały to jest chyba to, czego ta stylizacja potrzebowała. O, i może jeszcze jakaś torebeczka. O, taka ładna, taka satynowa. Ej, dobra, pierwszy outfit mamy, niosę Paulince. Kochana, dla ciebie pierwszy outfit, taki bardziej dziewczęcy, myślę.
Dobra.
Dobra, już widzę, że jej się podoba, a ja w tym czasie, jak Paulinka się przebiera, idę szukać kolejnego outfitu. To jest ogólnie elegancki sklep, więc bardziej w stylu Paulinki, ale bym poleciała coś crazy. Mmm, Hania lubi. I na przykład takie buty jak na dole. Dobra, robię to, robię to. S K. Te buty są czaderskie, jakby w ogóle mega w moim stylu. Patrzcie, jak to w ogóle siedzi ze sobą. Jeszcze by się przydały jakieś spodnie najlepiej, nie? Halo, spodnie. Dobra, znalazłam spodnie. Zwykłe czarne, ale z takim fajnym twistem, bo to są dzwony. Ej, dobra. To, to jest diesel na potrzeby Polski. Jakiś taki jeszcze spokojny top i myślę, że mamy tą stylizację. Nawet nie potrafię wam jej pokazać. W sumie sama nie wiem, jak ona będzie wyglądała jeszcze. Po prostu biorę, co mi się podoba. No i okularki, dobra, lecimy. Uhuhu. Aha, aha. Ja lubię. O, i weźmiemy taki top, bo on ma takie fajne dziurki na bioderkach. Na bioderkach, na talii, na talia. To nie bioderka, to talia. Jesus, odkleiło mnie.
Okej. Więc tak, no, jak ja to zobaczyłam, to mówię, ale dziewczęce, w ogóle jak byłam z Weroniką na odcinku, to właśnie ona mnie przekonała do takich długich spódnic, bo ja nie mam nigdy i coraz bardziej jestem właśnie przekonana do tego.
Ale romantycznie. Ej, pięknie ona wygląda na tobie, a te buty w ogóle to jest jakiś hit.
No. Tak, strasznie mi się podobają, bo teraz jest mega modny jeans i one wyglądają trochę jak taki Kylie Jenner, coś takiego.
Tak. Tak.
I nie, no mega mi się podoba ta stylówka, jest taka wiosenna, że taka idealna, jak wiesz, idziesz sobie na spacer, jest tak dwadzieścia stopni.
Tak.
Nie, no mega.
Idealnie. Nice.
Kurde.
Ile na dziesięć?
No, no tutaj mogę dać dziewięć na dziesięć.
Nice.
Jest też taka bardziej w moim klimacie, bo jest taka bardziej o, dziewczęca, no.
Tak, dziewczęca.
Ale no, pięknie, no.
Dobrze to wygląda.
No.
Mega kozak. Wyglądasz, jakby zaraz miała tutaj podjechać twoja limuzyna.
Ej.
Wchodzisz.
Ej, ogólnie ja nie wiedziałam, że ja w takim stylu będę dobrze wyglądała i te spodnie są tak super.
On jest taki grunge'owy, taki wiesz, trochę lata dziewięćdziesiąte, tej ala diesel torebeczka.
No. Tak, ale w ogóle jaka malutka, ja nigdy w życiu nie miałam takiej małej torebki.
Mega mała. No, ale w tych butach, wow.
Znaczy ogólnie w tych butach się tak dziwnie chodzi, bo ja jestem przyzwyczajona, że ewentualnie jest jakiś obcas taki delikatny, a tu jest na całej pode- podeszwie.
Aha.
I jak idę, to czuję się jak na takim klocku, jakbym tak szła, no.
Tak, jest platforma. Na szczudłach. To jest...
Ale ogólnie jest dojechana ta stylówka. I te spodnie, ja nigdy nie przymierzałam w ogóle takiego kroju z jeansów, bo to są chyba te takie ala dzwony.
Tak, tak.
No i ogólnie wygląda mega.
Bardzo ładnie ci idealnie ci dopełniają dzwony figurę.
No.
Jakby zauważyłaś to?
Tak, ja właśnie przyzwyczaiłam się, że noszę mam dżinsy, a te w ogóle mi się jeszcze bardziej podobają.
No, tutaj wiesz, tutaj obciśle, na pupka ładna.
Tak, bo tutaj jest właśnie mega obcisłe. Ej, to chyba będzie mój ulubiony <laughs> teraz model spodni, serio.
Yes! Mamy to. dziesięć na dziesięć dla mnie.
Tak, dla mnie też.
Wiesz, jak powstała ta stylówka?
Dojebane. No.
To mi się podoba, biorę. Dobra, to też mi się podoba. <laughs> I po prostu wzięłam sześć rzeczy, które mi się podoba.
Ej, serio, mega.
Cieszę się bardzo, że ci się podoba taki styl. Jesteśmy już w ostatnim sklepie. Czas tutaj zrobić jakieś fajne stylówki. No i tak się zastanawiam, to jest taki sklep, który ma taki luźny styl. Czyli taki jak ja. Uuu. Mhm. To są te spodnie, które ja chcę jej wziąć. Tu jest luz. Fajnie, tutaj można sobie ściągnąć gumkę. Fajny kolor, taki troszkę nawet lawendowy. O, to by ładnie pasowało. Ale tak monochromatycznie. Chcę coś ciekawszego. Ej, fajny ma krój ta koszulka w ogóle. Bo widzicie, te rękawy są tak ścięte na prosto. Śmiesznie to wygląda. Ale myślę, że fajna. Dobra, taki bardziej oversize wezmę. I takie luźne buty wezmę. To jest totalnie luzacki outfit. Jeszcze czapeczka by się przydała jakaś fajna. Fajnie pasuje. To jest outfit krzyczący... Nie wiem, co on krzyczy, wiecie? Dobra, mam dla ciebie pierwszy outfit.
Mhm.
On jest bardzo, bardzo luźny. Nie wiem, czy ci się spodoba, ale dla mnie on ma taki fajny vibe.
Mhm.
Taki trochę New York, trochę baggy i z bucikami.
Fajny.
Dobra, drugi outfit. Mam tu coś, co mi się spodobało wstępnie. Dobra, eskę mam. Najwyżej to odłożę, ale wstępnie mi się to bardzo podoba. Ładnie to wyglądało. Bardzo dziewczęco. Za bardzo dziewczęco jak na mnie, dlatego zaraz dowalimy jakąś bluzę jeszcze do tego. Ja bym tutaj dowaliła jakąś taką baggy rozpinaną bluzę jeszcze do tego, żeby nie było aż tak słodko pierdząco. Chciałam bluzę, mam bluzę. Ej, jaki ładny kolor w ogóle. Jak taka sprana bluza starego. Mam M-kę. Jestem ciekawa bardzo tego outfitu i myślę, że nawet buty będą pasowały te, co były w pierwszym outficie. No jestem ciekawa. Ja bym się tak ubrała, szczerze mówiąc. Jeżeli mam bluzę i spódnicę, to jest git, ale jeżeli bym miała mieć spódnicę i nie mam się niczym przykryć, tak Ja się czuję zawsze w spódnicach. Ej, zastanawiam się, czy ta spódnica by bardziej nie pasowała do tej bluzy. Dobra, biorę ją zamiast tej białej i zmieniam t-shirt. Cały właśnie outfit zmieniam. Tylko na co? Ogólnie obok tego jest taki t-shirt. I on zarąbiście pasuje. Dobra, robimy to, jakby... Zarąbista stylowa, Boże, jestem genialna. Pokazuj się.
Okej. Ej, czuję się tak jak serio bym szła przez Times Square, znaczy tutaj mam trochę ograniczone ruchy, ale...
Ej, serio? Tak. Ej, to jest stylówka trochę z Friendsów, ale trochę też jak chłopiec.
No, troszkę tak, ale za to jest taka mega luźna. Ej, mega fajnie to wygląda, naprawdę. Taki...
Fajne te spodnie do ciebie pasują bardzo.
No, ale zdecydowanie lepiej mi się podobają takie niebieskie niż zielone. Kupiłam zielone i jakoś tak średnio się w nich czuję. A...
Fajnie, ta koszulka śmieszna, ona myślę, że nie każdemu pasuje.
No, to, to prawda, ma taki dość taki chłopięcy. Krój, że się ona ro rozchodzi w tą stronę, a nie tak w dół.
Właśnie chciałam przetestować, jak będziesz w takim kroju wyglądać.
Mm?
Chyba bardziej klasyczne t-shirty do ciebie pasują.
No, też mi się tak wydaje, że tak bardziej klasyczne, ale bardzo fajnie. A teraz czas na następną stylówkę.
Ale school girl.
Ej, w ogóle mam takie wrażenie, że wygląda tak uroczo, właśnie jak dziewczyna ze szkoły, taka ja, ej, ale powiem ci, że w tej spódnicy bym nie wyszła, bo <laughs> jest bardzo krótka, ale ogólnie jest bardzo krótka nawet z przodu, a z tyłu to już w ogóle nie powiem, ale mega fajny krój, że jest taka y, z falbankami, ala.
Tak. Szkolniak. To jest bardzo krótka. Jest krótka. No. Tak, bardzo ładnie tutaj y, poszerza bioderka. Bardzo zgrabnie wygląda.
Ale fajnie wygląda do tego ta bluza, bo tak bardziej wyglądam y, spokojniej, zwyczajniej.
Tak. Tak, tak. Długie bluzy ratują. Cieszę się bardzo.
Mega mi się podoba. Okej, więc to były wszystkie stylówki z dzisiejszego odcinka. Hania, daj znać, która najbardziej ci się podobała na mnie.
Myślę, że ta właśnie ze Stradivariusa, ta z okularkami, z tym tym.
Mhm.
Super było połączenie naszych obu stylów, tak jakby.
Tak. Tak, dokładnie. Moja też jest top of the top, właśnie ta. Dajcie widzowie znać, która wam się podobała. No i do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!
Hejka.